Szanowni Państwo, bardzo proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandar szkoły wprowadzić. Spocznij. Do hymnu państwowego. Po hymnie.
Serdecznie witam wszystkich zgromadzonych na uroczystym apelu z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Szczególnie gorąco witam emerytowanych pracowników szkoły z panem dyrektorem Januszem Zielińskim na czele. Witam obecnych tutaj przyjaciół szkoły, a kilka, kilka osób spośród przyjaciół już widziałem. Bardzo serdecznie proszę o oklaski. Witam członków Prezydium Rady Rodziców, witam Państwa nauczycieli, wszystkich pracowników szkoły oraz uczniów.
Święto Edukacji Narodowej jest pewnym powodem do podsumowania tego, co się działo w roku ubiegłym. Jak wszyscy wiemy, ubiegły rok dla naszej szkoły był rokiem dobrym. Był rokiem kolejnych sukcesów projektów międzynarodowych, których zwieńczeniem było przyznanie szkoły tytułu najlepszej szkoły dekady, jednej z czterech szkół podstawowych w całej naszym kraju, czyli w całej Polsce. Jest to wielki sukces zespołów eTwinningowych pracujących, pracujących w naszej szkole. Rok ubiegły to także osiem tytułów laureatów, dwa tytuły finalistów konkursów wojewódzkich. To szereg sukcesów w konkursach artystycznych, w konkursach, czyli muzycznych, plastycznych, w konkursach o tematyce religijnej. To sukcesy także w konkursach sportowych. To olbrzymi skok naszej szkoły z miejsca trzydziestego piątego, przepraszam, z trzydziestego siódmego na piętnaste w, w klasyfikacji szkół w województwie podlaskim. Liczymy, że to jeszcze nie koniec. Możemy poszczycić się, że mieliśmy w szkole takich uczniów, którzy zdobywali, tak jak Gabrysia Krajewska gdzieś tu się schowała mi za, tym, za tą sceną, czwarte miejsce w Polsce. Liczymy w tym roku przynajmniej jedno wyżej. Prawda? Dobrze. Szanowni Państwo, dobra jakość szkoły została potwierdzona wynikami ewaluacji zewnętrznej. Jesteśmy z tych wyników niezwykle zadowoleni. Jesteśmy bardzo zadowoleni z wyników uzyskiwanych przez uczniów. Po pierwsze z tego, że chcą chodzić do tej szkoły. Frekwencja klas cztery i sześć wynosiła powyżej dziewięćdziesięciu czterech procent. Z tego, że uzyskują dobre średnie oceny, bo średnia ocen tychże uczniów przekroczyła cztery. Ale także z tego, że co czwarty z tych uczniów miał świadectwo z wyróżnieniem. Tak dobry wynik, tak, takie sukcesy szkoły nie byłyby możliwe bez, bez wspólnej pracy kadry pedagogicznej, pozostałych pracowników szkoły oraz wkładu rodziców w wychowanie swoich pociech. Pozwolą Państwo, że podziękowania za to, co zostało włożone w wkład pracy, wkład pracy włożony w wychowanie naszych dzieci. Zaczniemy od tego, bo Dzień Edukacji Narodowej jest dniem także wspomnienia tych osób, których już z nas, z nami ich nie ma. Jak co roku, także w roku obecnym delegacje samorządu szkolnego udadzą się na groby osób, które pracowały kiedyś w tej szkole, a teraz już są nieobecne. W dniu jutrzejszym takie delegacje się z szkoły udadzą. Każdy rok szkoły przynosi przyjścia i odejścia. Tak jak w tym roku zatrudniliśmy siódemkę nowych osób, tak też W tamtym roku szkolnym pożegnaliśmy dwie osoby, które zakończyły pracę w naszej szkole. Chciałbym wykorzystać tę okazję i ten moment, że możemy publicznie, szczerze i serdecznie podziękować im za pracę. Zapraszam panią Danutę Malinowską. Pani Danusia od chwili, kiedy została skierowana do tej szkoły, to tak już zostało, prawda? I tak to trwało trzydzieści siedem lat. Można wytrzymać w szkole trzydzieści siedem lat z krótkimi przerwami? Można, prawda? Można podobno wytrzymać i więcej, nie wiem. Drugą osobą, która w tamtym roku przeszła na zasłużoną emeryturę, jest pani Maria Woźniak. Zapraszam pani Marię. Przepraszam, ale muszę korzystać ze ściągi. Szanowni Państwo, osiągnięcia szkoły zostały dostrzeżone także troszeczkę wyżej. W dniu dzisiejszym szereg pracowników naszej szkoły uczestniczyło w Kuratorium Oświaty w Łomży we wręczeniu nagród i medali, czyli odznaczeń państwowych. Jest to całkiem spora gromadka nauczycieli, których tutaj za moment poproszę o wystąpienie. Nie wszyscy niestety dostali, prawda, to nie ma tak dobrze, ale powiem Państwu tak, miasto Zambrów, dowiedziałem się dzisiaj, wnioskowało o dwanaście medali i odznaczeń, dostało trzy. Myśmy wnioskowali o czternaście, dostaliśmy dwanaście. Także jest, mamy lepszą rękę, więc jakby ktoś chciał przepuścić, to przez szkołę takie wnioski. Złoty medal za długoletnią służbę otrzymały panie Danuta Malinowska. Zapraszam panią Danutę. Wioletta Walaska. Zofia Rożańska.
I Jolanta Kosakowska. Gratuluję bardzo. Gratuluję. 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 Jak był złoty, to jest i srebrny. Srebrny medal za długoletnią służbę otrzymały pani Agata Czarniakowska. Elżbieta Glińska i pani Ewa, Ewa Chruńko. Medal Komisji Edukacji Narodowej, tu nie ma czy złoty, czy srebrny, ale po prostu medal Komisji Edukacji Narodowej otrzymały pani Dorota Sadowska, Ewa Chruńko. Gdzie pani Ewa jest? Idzie, dobrze. Pani Grażyna Jankowska. Pani Elżbieta Olkowska i pani Katarzyna Nita-Morawska. Gratuluję. Ale nie założyły tych medali, zobaczcie. Gratuluję. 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 Mam zaszczyt poinformować Państwa, że w roku obecnym nagrodę burmistrza miasta Zambrów otrzymała pani Agata Czarniakowska.
Żeby nie było, że dyrektor coś nie dołożył, prawda, to staraliśmy się też dołożyć coś i od siebie, czyli od nagrody dyrektora szkoły, to na co wszyscy czekają, jak, jak prezenty na święta.
Ja przeczytam, pan dyrektor wręczy. Zapraszam panią Barbarę Głuszcz, panią Dorotę Zielińską, pana Kamila Wierzchonia, panią Ewelinę Umielską, panią Urszulę Tomasiewicz, panią Beatę Bagińską, panią Katarzynę Popławską, panią Iwonę Leszczyńską, panią Annę Ogonowską, panią Katarzynę Nita-Murawską, panią Iwonę Zakrzewską. To jest połowa osób. Druga część jeszcze będzie. Jeszcze powtórzę, że wyczytałam połowę dopiero, także jeszcze cierpliwie czekamy. Dziękujemy serdecznie. Jeszcze raz prosimy o brawa. Zapraszam serdecznie panią Urszulę Rzodkiewicz, panią Violettę Walasek, panią Elżbietę Olkowską, Panią Elżbietę Wojtkowską i panią Elżbietę Glińską. Trzy panie dyrektor. Zapraszam pana Krzysztofa Komura, panią Dorotę Kaczyńską, panią Iwonę Wiaksa, panią Grażynę Łamasz, panią Joannę Wiaksa.
I zapraszam też panią Aldonę Wiśniewską i panią Zofię Różańską.
Pozostały nam jeszcze nagrody dyrektora szkoły dla pracowników administracji i obsługi. Serdecznie zapraszam na środek panią Anetę Dmochowską, panią Irenę Duchnowską, panią Jolantę Kosakowską, panią Jadwigę Mioduszewską, panią Agnieszkę Nowowiejską, Panią Janinę Orłowską, panią Alinę Żebrowską.
Szanowni Państwo, obserwując reakcje uczniów i wszystkich zgromadzonych, widzę, że nagrody były trafione. Czemu zawdzięczamy tak dużą liczbę nagród? Otóż zawdzięczamy temu, że są nieduże. <laughs> To jest jeden element, a drugi zawdzięczamy temu, że wspomogła nas Rada Rodziców i troszeczkę nam dofinansowała te nagrody, za co jej serdecznie dziękujemy. Szanowni Państwo, burmistrz miasta Zambrów skierował do nas pismo z prośbą, aby było odczytane na tym dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to dobrze zastąpi życzenia. czternastego października, Dzień Edukacji Narodowej. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej w imieniu władz samorządowych miasta Zambrów i własnym pragnę serdecznie podziękować wszystkim nauczycielom i pracownikom oświaty za pasję i entuzjazm w tworzeniu jak najlepszej jakości pracy szkół, przedszkoli i placówek oświatowo-wychowawczych. Drodzy nauczyciele i wychowawcy, to wy przygotowujecie dzieci i młodzież do życia. Uczycie wykorzystywania własnych umiejętności, a także czerpania z możliwości, jakie niesie ze sobą współczesny świat. Jestem głęboko przekonany, że wasza wiedza, umiejętności i doświadczenie pomogą im odnieść sukces w dorosłym życiu. Wszystkim pedagogom i pracownikom oświaty życzę wielu osiągnięć zawodowych oraz pomyślności w życiu osobistym. Z wyrazami szacunku Kazimierz Dąbrowski. Szanowni Państwo, nikt lepiej nie złoży życzeń niż młodzież, ale zanim dopuścimy do głosu młodzież, mam pytanie, czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos?
Drodzy Państwo, pan dyrektor tak pięknie mówił o tych wszystkich sukcesach, a ja chciałabym za te wszystkie sukcesy w imieniu rodziców Wam wszystkim podziękować. Dzień Edukacji Narodowej to szczególne święto, święto wszystkich nauczycieli, wychowawców i pracowników szkoły. W imieniu rodziców pragnę podziękować panu dyrektorowi oraz wszystkim nauczycielom za Waszą pracę, za kształtowanie serc i umysłów naszych dzieci, za cierpliwość, za wyrozumiałość, a przede wszystkim za przyjazną atmosferę panującą w szkole. To dzięki Wam uczniowie poznają siebie, swoje predyspozycje, odkrywają swoje talenty i pasje, znajdują motywację do zmagania się z własnymi słabościami. Życzę Wam, aby niełatwa praca nauczyciela, pedagoga, wychowawcy przyniosła jak najlepsze efekty, satysfakcję oraz radość z wykonywanej pracy. Dziękuję. Na ręce pana dyrektora chciała, na ręce dyrekcji chcielibyśmy złożyć życzenia dla wszystkich Państwa i złożyć kwiaty. Wręczyć kwiaty.
Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Zapraszam.
Panie dyrektorze, szanowni państwo, drodzy uczniowie. Na wstępie chciałbym podkreślić, że mimo upływu dwóch lat, jak pożegnałem się z tą szkołą, myślami i sercem tu jestem. I raduje się moje serce, jak słyszę i czytam o dokonaniach szkoły. O tych sukcesach w konkursach wiedzowych, w wyniku sprawdzianu szóstoklasisty, w realizacji międzynarodowych projektów i twinningu, sporcie i przykładów można by mnożyć. Szkoła jest także bardzo aktywna w życiu lokalnego środowiska. Wasze sukcesy, kochani, to także sukcesy waszych nauczycieli.
Niech będą one motywacją do dalszej pracy na rzecz doskonalenia jej rozwoju. Szanowni Państwo, wdzięczność tych pociech i ich rodziców niech będzie nagrodą dla Waszej trudnej i jakże odpowiedzialnej pracy. W tym szczególnym dniu, w przeddzień Święta Edukacji Narodowej, życzę dużo optymizmu, uśmiechów na co dzień, pomyślności w życiu osobistym, no i jak najwięcej satysfakcji z pracy z uczniami. Te symboliczne kwiaty niech będą dowodem mojego uznania jako byłego dyrektora tej szkoły. A że jako jestem mężczyzną, pozwoli pan dyrektor, że wręczę je kobiecie na ręce pani dyrektor Zofii Oszlańskiej. Dziękuję za uwagę. Gratuluję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo za te bardzo ciepłe słowa. Dziękujemy za uznanie w imieniu nas wszystkich. Chcę powiedzieć, że tę obecność odczuwamy duchową, prawda? <laughs> Troszeczkę ją odczuwamy cały czas, ale nam to chyba nie przeszkadza. Szanowni Państwo, jeśli nie ma już chętnych do głosu, to oddajemy głos młodzieży. Bardzo proszę.